Co układ równań ma wspólnego z funkcją liniową? Już Ci tłumaczę. Mamy tutaj układ równań, którego interpretację graficzną przedstawiono powyżej, a my mamy powiedzieć, który to jest układ równań. Zwróć uwagę proszę na odpowiedzi, w jakiej one są postaci. Jest to oczywiście postać funkcji liniowej, postać kierunkowa. I co ta postać kierunkowa może nam powiedzieć? Mam nadzieję, że już mniej więcej wiesz z poprzednich moich filmików. Z postaci kierunkowej i nawet z rysunków możemy się dowiedzieć bardzo ważnych rzeczy. Chociażby punkt przecięcia z osią Y, czyli tak zwane nasze B we wzorze. Druga rzecz, której możemy się dowiedzieć, to współczynnik kierunkowy. O monotoniczności funkcji już Ci mówiłam. W momencie, kiedy nasza funkcja jest rosnąca, to nasze a będzie większe od zera, a w momencie, kiedy nasze a, czyli nasz współczynnik kierunkowy, będzie mniejszy od zera, to nasza funkcja będzie malejąca. Przyjrzyjmy się zatem, co my tutaj mamy. Wiemy, że mamy funkcję malejącą, czyli dla tej funkcji nasze a będzie mniejsze od zera i nasze b będzie równe 2, czyli szukamy jakiejś funkcji, która ma po prostu 2. Resztę, gdzie jest minus 2, to po prostu wykreślamy, czyli zobacz, odpowiedź A, ok, mamy funkcję malejącą, bo mamy minus 1 i mamy plus 2, czyli pierwsza funkcja się zgadza. W podpunkcie B, no mamy x, to jest funkcja rosnąca i mamy minus 2, no to to w ogóle odpada. W podpunkcie C znowu funkcja rosnąca minus 2 i to odpada. Mamy funkcję malejącą i nasze b wynosi 2. Ok, no to już tam zostały nam dwie odpowiedzi i patrzymy na drugą funkcję. Ona jest oczywiście rosnąca, bo nasze a jest większe od zera, a jeżeli chodzi o nasze b, które jest drugim b, czyli b2 tak naprawdę, tutaj b1, to jest minus 1, czyli szukamy takiej odpowiedzi, gdzie mamy funkcję rosnącą i jest minus 1. W odpowiedzi A mamy funkcję malejącą i przecięcie mamy w miejscu 1, więc to odpada, więc została nam tylko odpowiedź D. No i zobacz, że tutaj mamy funkcję rosnącą i miejsce przecięcia to właśnie ta minus 1, której szukaliśmy. Jeżeli chcesz więcej podobnych filmików, to zaobserwuj.